Siemano kolano w kolejnym odcinku z naszych skrzynek. Mam nadzieję, że każdemu zdrowie dopisuje, bo pogoda jest top of the top i miejmy nadzieję, że również nasze skrzynki będą topowe. A oczywiście gdzie? Na CSGO Skinsie. I moi drodzy, przypominam, że strona jest od 18 roku życia. Serdecznie zachęcam do używania kodu TOM, albowiem macie darmowe 2 zł 10 groszy na start, 10% więcej do depozytu i macie przez określony czas przy doładowaniu darmowy skin. Także sobie zerknijcie, bo jest to na czas określony. Również macie bardzo fajne metody płatności, typu na przykład skinami z CS-a. Moi kochani, mili, sympatyczni, przefajni widzowie. Jak to tutaj co odcinek robimy, dorzucimy sobie jakiś prezent dla was. Ostatnio idzie to jak krew z nosa. Powiem wam, że no, stoją tutaj te prezenty, więc dorzućmy sobie ode mnie coś dla was. Zróbmy sobie, proszę bardzo, fuel injector, tak? I dorzućmy sobie na przykład kałaszka, empreskę, proszę bardzo, więc kolejne dwa prezenciki lądują. Mocarny kałach i do tego nawet dwa kałachy, gdyby ktoś chciał. Tak się prezentuje lista z moim kodem, oczywiście takie fajne rarytasy. Co jeszcze chciałem napomnieć, że mamy oczywiście kolejną ukrytą skrzynię tutaj na naszym, że tak powiem, evencie, więc sprawdźmy sobie Secret Stash Case. Ja tą skrzynkę chyba już otwierałem na Battle. Tutaj jest ten Doppler Ruby. Ale zobaczmy, zróbmy sobie ją na 3 razy tryb Jester. I uwaga, no i kurwa, przepraszam za słownictwo, a zresztą ja nic nie muszę przepraszać, bo my kurwa dropimy najlepszą kosę z tej skrzyni i zaraz po nich rękawiczki. Picobello, Cycuś Glancuś, jeśli ktoś by chciał, to przypominam, że tutaj się ukrywa. My przejeżdżamy na sam dół i mamy tą kolekcję. Mamy tą kolekcję nowych skinów. Poszukuję AWP-ki, która jest nawet całkiem, całkiem sporo chodzi, że tak powiem. Także zróbmy sobie 100 rapid fire'ów. I czy tutaj wypadnie nasza AWP-ka? Zobaczymy. O! Sympatycznie! Tylko czemu od razu Battle Scarred? Nie mogę coś lepszego polecieć? Hello? Takie mam wrażenie, że mi się po prostu morda nie zamyka, więc po prostu te skrzynki zróbmy tak, że posłuchajmy dźwięku dropu.
Miejmy nadzieję, że jeszcze jedna będzie AWP, bo tamta Battle Scarred nie będzie zbytnio droga. Ej, para pepery! Dwie AWP! No i jestem zadowolony i możemy kończyć już, widzowie, szczerze powiedziawszy. Ale jeszcze czeka nas case battle. No, jesteśmy na plusie, no i proszę bardzo. A różnica jest kolosalna, jeśli chodzi o Field Tested i Battle Scarred. Pyk, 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 lecimy na samą górę. Przypominam dla widzów, że macie codzienną darmową skrzynkę, można sobie użyć co 2-4, więc ja polecam. Przechodzimy na naszą bitwę skrzyń, więc tutaj sobie dorzucimy jeszcze skrzyneczki z Wielkanocy, że tak powiem. Ej, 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 ej! Nie widziałem tego! Ominęliśmy to? Fewer case jest dodany. No żeż w mordę. Zrobimy sobie na trzech. Luźna bitwa. Trzeba przeanalizować nową skrzynię. Tam jest ta wupka Printstream. Tam może powiem wam oddać. Co my tu mamy? Bot Rosso. Dobrze, że nie ma Isamu. No, czyli tak jak zawsze. Czyli jak nie gram underdoga, to... No i wszystko. Wszystko. Wszystko albo nic. No kurwa, no co to jest, no. Kałacha dropi. No more, no more bets. No nie ma opcji, że ja tu coś wyciągnę. Gloczek w StatTraku. No chyba, że tu Uwaga! O kurwa. Tu musiałby jakiś naprawdę Doppler. Co? Aha. Doppler Ruby albo coś takiego. No ale to jest, widzowie, no chyba nieosiągalne, nieosiągalne. Dupa blada. Dupa blada. Ale za to wiemy, że jest Fewer Case. A go jeszcze tu chyba nie ma na stronie dodanego. A nie, jest. Jestem ślepy, przepraszam. I też kolekcję Traina tu dodali z Long Dogiem. No, to wiemy, co będziemy otwierać w następnym odcinku. Fewer Case'ik, szykuj się, a my lecimy na bitwę dalej. Moi drodzy, polecam serdecznie również stronę Pirateswap, gdzie możecie wymienić swoje stare, niechciane skiny na coś kompletnie nowego. Proces polega bardzo łatwo. Moi drodzy, logujemy się przez Steama, wybieramy skiny, które nam już się znudziły. No i moi drodzy, Z prawej strony wybieramy te, które nam się podobają. Macie szeroki asortyment, bardzo niską prowizję. Proces wymiany jest bardzo łatwy i szybki. Oczywiście wysyłamy nasze niechciane skiny i chwilę później otrzymujemy ofertę zwrotną z skinem, który wybraliśmy. Macie również przeróżne metody płatności od Blika po PayPal oraz gift cardy. Serdecznie polecam. Gdyby wam zabrakło funduszy, to kod TOM służy pomocą, albowiem z tym kodem macie aż 35% więcej do depozytu. Serdecznie polecam. Sprawdźcie sobie link w opisie filmu. Zróbmy sobie Vaporwave'ika, no i skrzynka eventowa, bo szukamy cały czas tej naklejki Navi. Nie wiem, który odcinek już nagrywam o tym, ale jeszcze jej kurwa nie widziałem. I chyba nie zobaczę. Bo powiem wam, że no. Tak, tak. Printstream, AWP Meduza. O panie. Ojej. A co tu mamy? Wajsy chyba, tak? O kurwa! Ohohoho! Tak zwany total domination. Ej, a jakby tu naklejka siadła? Jeszcze jakby z tej ostatniej skrzynki. Minimal wear. Naklejka Navi mnie tylko ratuje. Ja pierdolę. No to jest kurwa skandal! To jest skandal! Sprzedajmy tutaj jeszcze trochę skinów z ekwipunku i działajmy. Bo wygląda to źle. Elegant case. Tam może polecieć Prince. No i kurwa, totally not a case. Dawaj, babo, naklejkę Navi. Let's go. Ja kurwa dropnę coś ciekawego dzisiaj, czy tylko będę, że tak powiem, lekko pukany. No, Prince, come on. Ja wiem, że tam gdzieś jesteś. Pokaż się nam. Kolego. No, a teraz. Weź, kurwa, przynajmniej jedną bitwę daj mi wygrać. Tak! Yes! Ale czekaj, bo jeszcze może tu naklejka wyjebać. O, Lightning Strike? Proszę, tylko teraz dla mnie naklejka, nie dla niego. Kurwa, no ta skrzynka nie chce oddać. Tam są takie potężne itemy.
No ja pierdolę, no. Co z tą skrzynią jest nie tak? No win is a win, ale no nawet na plus nie wyszliśmy. Co tu jest? Nomad, Ruby, Butterfly Fade. Gdzie to wszystko jest pochowane? Halo? Ja się pytam. Duśmy to, duśmy to. Dowiedzmy się na trybie Boost i później na trybie Jester. Trzeba się zapytać, gdzie to jest. Tylko zanim to zrobimy, to oczywiście wymienimy sobie nasze punkty tutaj eventowe za otwieranie właśnie tych eventowych skrzyń. Proszę bardzo. Pyk. O kurwa, to zrobimy sobie jedną na buście. Proszę bardzo. Tak zwane zerowanko. Ale ja, słuchajcie. O kurwa, Botisało mi dorzuciło. Wierzę w siebie, wierzę w siebie. Wiara czyni cuda. Proszę bardzo, tak to wygląda. I przypominam oczywiście o używaniu kodu TOM. Macie fajne prezenty i uwaga! Imminent danger. Imminent danger. Mamy trzy jeszcze opcje na zdobycie właśnie Butterfly Fade i teraz naklejka Navi. Come on. Bardzo bym prosił o naklejkę Navi. Teraz! Yes! No! I kurwa! Z botem i samu to smakuje dwa razy lepiej. Proszę bardzo. Ja, słuchajcie, chyba mogę, że tak powiem, nasze bitwy zakończyć tym miłym akcentem. Pamiętajcie o kodzie TOM. Natomiast my przechodzimy do wybrania osoby, która zgarnia skin z poprzedniego odcinka. Bardzo poproszę o standardowe werble. Kurwa, 300 komentarzy. No i uwaga, osobnikiem będzie ta osoba. Ślimak Yo, klasa odcinek, czyli standardowy komentarz pod wina. No niestety zdarzają się i takie ananasy. Gratulacje kolego, mam nadzieję, że w opisie swoim masz trade ofertę. Natomiast w tym odcinku szybko sobie coś wyciągniemy dla was na trybie boost, w trybie lightning, pierdolnimy. No i kurwa picobello, mamy exchange 5-7 na proszę ja ciebie. Wiem, że dużo osób gra za WP, nie wiem kiedy była ostatnio, AWP Neonoir. Jedyne co trzeba zrobić, komentarz pod filmem, łapa w górę, jeśli ktoś może, to używanie kodu TOM. Także takim miłym akcentem ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Nara!